Dzień dobry, nazywam się Wojciech Bury, jestem właścicielem Muzeum Motonostalgia w Nieborowie, a to jest nasze najmłodsze dziecko, że tak powiem, no, naj, najnowszy nabytek naszego muzeum. Cieszę się, że ten ciągnik trafił do nas, dlatego że jest to dosyć ciekawa i rzadka konstrukcja. Mianowicie historia w ogóle tego, tego modelu yy, zaczyna się gdzieś tam w latach osiemdziesiątych. Dokładnie jeszcze nie ustaliłem, w którym roku, ale gdzieś tam koło połowy lat osiemdziesiątych. I pierwszym modelem z tej rodziny dwieście dwa mm, był ciągnik bazujący na trzydziestce. Podobno dwa czy trzy sztuki takie powstały. Gdzieś tam jakieś słabe zdjęcia tylko tego mam. Na pewno miał takie duże koła, na pewno miał piętnastki z przodu, silnik trzydziestki, ale ośka, resztę nie wiem, jak to wyglądało dokładnie. Być może gdzieś tam wypłynie taki ciągnik i tutaj też apel do, do sympatyków marki Ursus i tak dalej, jakby coś tam gdzieś wiedzieli o takim bądź innym dziwnym ciągniku Ursusa, to, to chętnie yy, no, bym chciał pozyskać takie informacje. Natomiast ten konkretny ciągnik jest to już jak gdyby drugie wcielenie tej serii dwieście dwa. On się różni od tej pierwszej przede wszystkim silnikiem, bo jest tutaj silnik, no można powiedzieć Perkins, aczkolwiek yy, nie było w licencji Perkinsa silnika dwucylindrowego. Yy, jest to jak gdyby no, projekt yy, inżynierów z Ursusa. No, zrobiona pompa pod to, pod silnik dwucylindrowy, tak, tu możemy nawet sobie zajrzeć pod maskę, jak on tam wygląda.
I jak gdyby założeniem tego ciągnika, w ogóle pomysłem na ten ciągnik było to, że no, planowano zaniechanie produkcji ciągnika C trzysta trzydzieści. I po to, żeby zostawić jakiś model taki dla tych małych gospodarstw, dla ogrodnictwa, gdzieś tam dla szkółkarstwa i tak dalej, taki mały, lekki ciągniczek, no postanowiono zrobić tak, coś takiego. No. Ten ciągnik, pomimo tego, że wygląda jak trochę podobny jest do trzydziestki, to praktycznie różni się wszystkimi detalami. No maska może jest tylko yy, toczka w toczkę z trzydziestki, aczkolwiek już przednia trapa jest inna, tak? Poczynając od osi, jest to oś specjalnie robiona do tego ciągnika, taka lekka, wspornik spawany. Belka jest z profila takiego, jak były robione półosie, te wsuwane do, do trzydziestek, sześćdziesiątek. Piasty są fergusonowskie. <clears throat> Dalej silnik jest ten no, polski dwucylindrowy na licencji Perkinsa. Skrzynia biegów jest yy, trzydziestkowa, aczkolwiek różni się też od trzydziestki. Tu z tej strony będzie to widać, bo ma wprowadzone przewody hydrauliczne i dźwignię do załączania pompy. Nie rozbieraliśmy go jeszcze, ale prawdopodobnie pompa do hydrauliki jest tam gdzieś w miejscu tego ślimaka od napędu licznika, dlatego że on tutaj nie ma, bo te ciągniki miały napęd obrotomierza od silnika, także ten napęd był niepotrzebny i prawdopodobnie tam w tym miejscu gdzieś jest pompa hydrauliczna. Dalej tylny most jest, sama budowa tego mostu pochodzi z ciągnika Ursus C trzysta trzydzieści pięć, czyli ten wzmocniony. Natomiast no, prawdopodobnie w środku jest wszystko inaczej, bo tu, gdzie wychodziły cięgna do... no nadal one są, tylko że nie mają tego układu yy, do regulacji siły, siły podnośnika, tak? Do siłowej regulacji. Dalej półosie są, czy pochwy są bardzo podobne jak w M F dwieście trzydzieści pięć czy dwadzieścia osiem dwanaście, aczkolwiek one są dłuższe, one są spawane, czyli no prototypowe na pewno. Bębny są takie jak w Ursusie dwadzieścia osiem dwanaście i tarcze, bo felgi są węższe, tam były W dziesięć felgi, natomiast tu są W osiem pod opony dziewięć i pół na trzydzieści dwa. Poza tym podnośnik. Podnośnik to też można powiedzieć taka trochę rzeźba. Układ tych ramion jest od trzydziestki, natomiast reszta jest korpus jakiś taki spawany, siłownik dwustronnego działania, aczkolwiek nie sprawdzałem, czy działa w obydwie strony, czyli może się podnieść sam, czy, czy nie. No błotniki od, od, też od M F-a, aczkolwiek skrócone. No i, i, i poza tym, no to tak jak, jak widać, tak. Yy, rozmawiałem już z poprzednimi użytkownikami, yy, odezwał się nawet do mnie ten pierwszy właściciel, bo historia w ogóle tego modelu yy, jest, tego konkretnego egzemplarza jest taka, że on został kupiony przez jakiegoś człowieka z Warszawy, z Instytutu Ziemniaka. On no, był na testach w tym instytucie i yy, na początku lat dziewięćdziesiątych chyba on go kupił i sprzedał go na giełdzie w Słomczynie. Yy, kupił go pan z, tam spod Lublina, miał go kilka lat, pracował nim. Dotarłem do tego pana, mówi, że był bardzo zadowolony z niego, szczególnie mówi tak jak gdzieś w drogę, bo był szybszy jak zwykła trzydziestka. No i taki lekki, zwinny, bo rzeczywiście dosyć lekko się nim kieruje, dosyć zwrotny jest, bo jest krótszy. To do takich lekkich prac jak najbardziej bardzo zgrabny, zwinny ciągniczek. No i później ten pan kupił sobie trochę większy, no bo gospodarstwo trochę się powiększało i tak dalej. No i sprzedał go kolejnemu panu tam z województwa lubelskiego, no od którego później kupił ten pan, od którego ja kupiłem. No oni go mieli nie za długo, bo nie cały rok. Troszkę nim tam pracowali, bo takie tam nie, parę hektarów też ziemi mają, trochę do lasu gdzieś tam. No i postawili go yy, odnowić, także to oni go odmalowali, bo on pierwotnie był też w tych kolorach, natomiast później był przemalowany na szaro-zielony, natomiast oni wrócili do tego koloru, który, który był pierwotnie. No i taka jest historia tego ciągnika. Kolejnym wcieleniem jak gdyby tego, rozwinięciem jak gdyby tego modelu był ciągnik dwadzieścia cztery zero dwa.
Czyli ten sam silnik, przód nie wiem dokładnie jaki, bo też mam zdjęcia, ale niewyraźne. Natomiast mam silnik od tego ciągnika dwadzieścia cztery zero dwa. Tam już jest inna obudowa sprzęgła, inne sprzęgło, znaczy sprzęgło fergusonowskie. I prawdopodobnie on był skręcany już z tyłem całym od dwadzieścia osiem dwanaście. W ogóle tych modeli, tego pierwszej wersji, tego dwieście dwa powstało dwa albo trzy sztuki. Tych po-, powstało prawdopodobnie pięć, a tych dwadzieścia cztery zero dwa powstało od kilku do kilkunastu sztuk. No i, i teraz no dobrze by było, no, znaleźć jeszcze te pozostałe dwa, czyli tego pierwszego z, z silnikiem trzydziestki i tego dwadzieścia cztery zero dwa, aczkolwiek taki silnik mam i, i prawdopodobnie będzie można e, zbudować resztę po zgromadzeniu jakichś może informacji o tym ciągniku będzie można zbudować taki prototyp, jaki, jaki był, tak? Podobno inżynier Łuczak się tym w Ursusie zajmował, ale na razie jakichś bliższych informacji nie mam o tym panu, czy, czy żyje, czy, czy coś wie, czy coś pamięta, czy może ma jakieś materiały. Jakby ktoś znał inżyniera Łuczaka z Ursusa, który w latach osiemdziesiątych pracował przy tych ciągnikach, to też będę wdzięczny za informację. No i co jeszcze? Chciałbym wszystkich zainteresowanych, bo wiem, że, że jest duże zainteresowanie tym ciągnikiem, zaprosić już od pierwszego maja do naszego muzeum, bo w tej chwili nasze muzeum jest nieczynne, ale będzie otwarte od pierwszego maja, oczywiście w cały weekend ten do trzeciego i później w każdy weekend, sobota, niedziela od godziny dziesiątej do osiemnastej.